Na pewno nie jest łatwo. Smutek. Brakuje nawet słów, żeby to opisać, bo na pewno walczyliśmy do końca, chcieliśmy wygrać. Tak naprawdę ciężko powiedzieć w tym momencie, czego zabrakło. No, na pewno jest wielki smutek, można powiedzieć, bo naprawdę był to finał, który myślę, że dostarczył wielu emocji i nawet podsumowując to, cała nasza droga do finału była naprawdę wspaniała i na pewno żałujemy tego, że jednak w tym finale nie udało się postawić kropki nad i i po prostu zwyciężyć. To cała nasza droga była wspaniała, fantastyczna i dostarczyliśmy kibicom i nie tylko sobie wielu emocji, wielu wrażeń i na pewno teraz jest smutek, no bo to jednak ambicja nie pozwala na to, żeby jednak się pocieszyć, bo przegraliśmy w finale, każdy z nas chciał wygrać, bo byliśmy tak naprawdę blisko, ale no to jednak Bayern dzisiaj się cieszy i nie wiem, może przy odrobinie szczęścia to my byśmy się cieszyli, ale jednak patrząc na to, jak faktycznie Bayern rozprawiał innych przeciwników z kwitkiem, no to my byliśmy tą drużyną, która naprawdę mogła wygrać z Bayernem i na pewno jedynie co no można pogratulować Bayernowi, ale z drugiej strony nie pozostaje niedosyt, no bo tak jak powiedziałem, no to nie był na tyle lepszy, że jednak zasłużenie wygrywał, bo my mieliśmy swoje sytuacje, dążyliśmy do tego, żeby zwyciężyć, ale jednak czegoś zabrakło. Patrząc na końcówkę, no myślę, że przede wszystkim no to był <laughs> dla nas długi sezon, no nie ma co się oszukiwać, tych meczów naprawdę, licząc wszystkie rozgrywki, no to jednak około 60 by się zakręciło, więc też z drugiej strony nie ma na co teraz tam zwalać, bo to na pewno nie jest wina tego, ale ciężko powiedzieć, no przyjdzie czas na to, żeby zanalizować to wszystko, gdzie ewentualnie co mogliśmy lepiej zrobić, ale no na pewno byliśmy drużyną, która też mogła wygrać ten finał. Ja potraktowałem Boatenga ostro, ale to przypadek, no chciałem po prostu, on miał chyba nogi między moimi, ja chciałem stanąć i stanąłem pewnie na jego nodze.
Kiedy dowiemy się czegoś więcej, gdzie w przyszłym sezonie wystąpisz?
No mam nadzieję, że jakoś niedługo to wszystko będzie wiadome. Ciężko by mi powiedzieć, kiedy dokładnie, tak naprawdę nie ode mnie zależy to wszystko. Ja się skupiam i skupiam na grze i to jest dla mnie najważniejsze, a przyjdzie pewnie taki czas, że wszystko się jakoś wyjaśni.
Ty już wiesz?
Czy ja wiem? Nie, ja jeszcze nie wiem, bo na razie na tym się w ogóle nie skupiałem.